Jarku, siadaj spokojnie, uspokój się.
Nie jestem z tobą po imieniu, łobuzie.
Czy oni nie są absorbująco agresywni?
Nie. Ten większy jest łagodny, ten mniejszy ma na niego zły wpływ.
Dajcie tu jakąś muzyczkę.
Niech żyje cesarz Franciszek Józef Pierwszy.
Uznany przez Wojskową Komisję Lekarską za idiotę i zwolniony z obowiązku pełnienia służby wojskowej,
Zwolnili mnie z wojska jako słabego na umyśle, urzędowo.
Żyjący w Pradze lojalny obywatel monarchii austro-węgierskiej zawodowo fałszuje rodowody zwykłym kundlom, które sprzedaje jako rasowe psy.
To tylko balaban. Sprzedałem go sześć razy i znów wrócił.
Po wybuchu wojny trafia jednak do wojska, gdzie robi wszystko, co mu każą.
Wynocha.
Ale w sposób wpędzający w rozpacz, wściekłość i depresję przełożonych. O kim mowa?
Melduję posłusznie, że wróciłem. Szwejk.
O Józefie Szwejku. Zrodził się w Głowie, a później zamieszkał w książce Jarosława Haszka Przygody dobrego wojaka Szwejka, która to powieść doczekała się również ekranizacji. Jak dla mnie Szwejk to filozof wybitny. Gdy nasz koziołek Matołek szukał drogi do Pacanowa, on starał się dotrzeć do czeskich Budziejowic.
Melduję, że czekałem na pociąg do Budziejowic. Stamtąd też dojdę do Budziejowic. Dokąd idziesz? Do Budziejowic. Oszalał, chcę do Budziejowic.
Kolejnego dnia i my postanowiliśmy pójść śladami Szwejka wspomnianym już autobusem RegioJet w dwadzieścia pięć minut i za siedem pięćdziesiąt złotego od postaci dotarliśmy do stolicy kraju południowo-czeskiego. Proponowałbym mieć na nią jakieś pięć sześć godzin. To obecnie przemysłowe miasto zostało założone w drugiej połowie trzynastego wieku przez czeskiego króla Przemysła Otokara drugiego. W średniowieczu słynęło z produkcji piwa i to akurat pozostało mu do dziś. Znajdują się tu dwa znane browary, Budziejowicki Budwar, państwowy browar produkujący piwo Budweiser Budwar oraz browar mieszczański, obecnie produkujący piwo Samson. Budwar od lat prowadzi spory prawne z amerykańskim producentem piwa Budweiser. O co? O nazwę. Nazwa Budweiser pochodzi od niemieckiej wersji nazwy miasta Budweis. Amerykański Budweiser powstał w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku, dziewiętnaście lat wcześniej niż tutejszy browar, ale Budziejowice miały prawo warzenia piwa pod tą nazwą od średniowiecza. Działa również rzemieślniczy browar Kneżinek, a my odkryliśmy jeszcze jeden, ale o tym później.
Trudno sfotografować dworzec? Nie wierci się i nie trzeba powtarzać, że ładnie wyszedł.
Budziejowicki dworzec autobusowy mieści się na dachu galerii handlowej Merkury. Po wyjściu z autobusu od razu dostrzeżesz leżący po drugiej stronie ulicy stylowy dworzec kolejowy, czarujący z zewnątrz i urzekający czystością wewnątrz. Oferuje on sporą ilość połączeń regionalnych, jak i dalekobieżnych, na przykład do Pragi, Pilzna czy austriackiego Linzu. Po wyjściu z dworca skręć w prawo i skorzystaj z najbliższego przejścia dla pieszych. A potem podążaj dalej prosto wśród coraz piękniejszych okoliczności architektury, gdyż w ten prosty sposób dotrzesz do Starówki i rynku. Cała operacja to tysiąc metrów i piętnaście minut. Wszystkie inne przygody spotkają Cię w promieniu nie większym niż dwieście pięćdziesiąt metrów od rynku. Wystarczy więc trochę się pokręcić. Czesko-budziejowicki rynek to plac w kształcie kwadratu o boku długości stu trzydziestu trzech metrów. Jego patronem jest wspomniany już Przemysł Otokar drugi. Po środku rynku stoi jeden z miejskich symboli, udekorowana barokowymi rzeźbami fontanna Samsona. Niegdyś pełniła funkcję ozdobną, jak i praktyczną, bo dostarczała mieszkańcom wodę. Wykonana głównie z granitu fontanna ma średnicę siedemnastu metrów i wagę trzystu siedemdziesięciu ton. Wokół rynku wyrasta plejada pięknych kamieniczek z podcieniami. Najbardziej powabną i pociągającą jest absolutna Miss Budziejowic, barokowa kamienica, w której mieści się ratusz. Powstała w pierwszej połowie osiemnastego wieku. Rynek zyskuje na urodzie jeszcze bardziej, zakładając nocny makijaż. Czarną wieżę dojrzysz, stojąc na rynku. Znajdziesz ją obok trzynastowiecznej katedry Świętego Mikołaja, która ma na ścianie zajefajny zegar słoneczny, a dla której wieża na pół etatu stanowiła dzwonnicę. Siedemdziesięciodwumetrowa czarna wieża powstawała w drugiej połowie wieku szesnastego, a początkiem siedemnastego otrzymała zegar. Od pasa w dół jest gotycka, a w górę renesansowa. Jej mury osiągają grubość nawet trzech metrów. Była domem dla strażnika miejskiego, do którego głównych zadań należało obserwowanie, czy gdzieś nie pojawia się ogień. Jeśli dostrzegł zagrożenie, wywieszał czerwoną flagę, a w nocy latarnię, i uderzał w dzwon. Taki alert R C B, tyle że sensowny.
dwieście dwadzieścia pięć stopni.
Uff, gorąco.
Nie gorąco, tylko wysoko. Te w większości drewniane schody umożliwiają dostanie się na taras widokowy położony na wysokości czterdziestu sześciu metrów. Możesz tam wejść, zwiedzając po drodze wnętrze, w którym znajduje się aż sześć dzwonów. Największy z nich to bumerin ważący trzy i pół tony. Wieża początkowo miała kolor biały, ale dym i sadza sprawiły, że jej mury ściemniały, stąd nazwa Czarna Wieża. Dla równowagi istnieje też pięćdziesięciojednometrowa piętnastowieczna Biała Wieża. Jest późnogotycka, ale na głowie nosi osiemnastowieczną czapkę w postaci barokowej kopuły. Niestety jest niezwiedzalna. Stanowi ona dzwonnicę kościoła Ofiarowania Panny Marii, będącego częścią dawnego klasztoru Dominikanów. Kompleks położony jest nieopodal rynku. Sam kościół uznaje się za najcenniejszy i jeden z najstarszych budynków w mieście. Jego powstanie datuje się na drugą połowę trzynastego wieku. Zdecydowanie warto wejść do emanującego mistycyzmem i przyjemnym chłodem wnętrza. Zrób to, jeśli dbasz o swój P R, gdyż obiekt mieści się przy placu P R-ów właśnie. Nad jednym z bocznych ołtarzy znajduje się największy w Czechach blisko dziesięciometrowy fresk przedstawiający świętego Krzysztofa. Urokliwy jest też gotycki krużganek w budynku klasztornym z widokiem na rajski ogród, pośrodku którego rośnie olbrzymi miłorząb. Czy może być odcinek bez soli? Odpowiadam, może, ale nie ten. Przy wejściu do świątyni stoi budynek zwany Solnice. Powstał w tysiąc pięćset trzydziestym pierwszym roku i służył jako magazyn soli, zboża oraz zbrojownia. Obecnie mieści się w nim restauracja. Spędziliśmy w niej ponad godzinę, a obsługa była bardzo szybka. Zjadłem tu największe żeberka, jakie w życiu widziałem, prawdopodobnie z dinozaura. Ogólnie smakowite dania i nie humorzasta, tylko z poczuciem humoru obsługa. Polecam knajpkę gorąco, gdyż mają zimne, wyśmienite piwko z własnego browaru, który mieści się kilka kroków dalej. Zarówno browar, restauracja, jak i piwo noszą tę samą nazwę Solnice. Przy tym kameralnym placu znajdziesz też inne miejsca o fajnych nazwach, jak Żaba na winie, Niewinny bar, Kawiarnia u żaby czy piekarnia Chleb z solą.
Zaraz za placem Pijarów znajduje się przestrzeń zwana Ślepe Ramię. Malsze to dziewięćdziesięciopięciokilometrowa rzeka biorąca swój początek w Austrii, by w Budziejowicach zasilić Wełtawę. Na skutek wielu różnych regulacji obu rzek powstała ta właśnie ślepa odnoga. Kiedyś znajdował się tu jaz piętrzący wodę na potrzeby młyna. W dawnym budynku młyna mieści się obecnie hotel Budweis. Postanowiłem uraczyć się aromatycznym espresso w czasie, gdy Wiola udała się do domu mody, który kusił nową kolekcją. Zresztą Wiola ubóstwia nie tylko tekstylne starożytności. Kłaniam się. Warto pospacerować po Starym Mieście, które posiada unikalny szachownicowy układ ulic, czyli zaprojektowany na planie siatki, co było rzadkością w średniowieczu.